Cześć! Od czasu wstępu minęły cztery tygodnie? Chyba tak. I w końcu zaczynamy. Koleosa. Ale zanim w ogóle opowiem o nim, co by będziemy przy nim robić, jak będą wyglądały prace, wypadałoby włączyć intro. <laughs> Zaczynamy. Renault Koleos drugiej generacji, który zadebiutował bodajże w dwa tysiące siedemnastym roku, yy, wyszedł dużo lepiej niż pierwsza generacja. Możecie sobie zobaczyć tutaj. No, jego koreański, tak, był produkowany w Azji, jego koreański ojciec nie zaprezentował się za dobrze na rynku i Francuzi w końcu wzięli sprawę w swoje ręce i zrobili drugą generację, dużo bardziej poprawioną, ale do rzeczy. Renault Koleos Initiale Paris. Chociaż prawdziwy Francuz by mnie opluł i powiedziałby Renault Koleos Initiale Paris. Jacques, dobrze tam mówię?
Oui, oui.
No, a więc skoro Jacques potwierdził, <laughs> no to możemy w takim razie opowiedzieć sobie, co my tu będziemy mieli do robienia. I postaram się to w dwóch, może w trzech materiałach opowie-, pokazać cały przebieg pracy. Do dzieła. Tak więc, czym wyróżnia się wersja Initiale Paris od wersji Intense albo Zen? Hmm. Po pierwsze, fotele, ogólnie całe wnętrze. To jest skóra, no, grzane, wentylowane, no tak, to już jest full wypas totalny. Co my tu jeszcze mamy z takich rzeczy? Mm, drugie to są silniki. W wersji Intense y, było jeszcze dwa zero, ale w wersji Zen, czyli w tej takiej podstawowej, występowało tylko jeden sześć sto trzydziestokonne przedni i w przód napędzie i bodajże tylko w manualu. W wersji Intense i Initiale Paris mieliśmy do dyspozycji dwa zero, sto siedemdziesięciosiedmiokonne z napędem na przód oraz sto osiemdziesięciokonne z napędem na cztery koła. No, dorwać takiego czteronapędowca to już by było fajnie. No, ten niestety jest przednionapędowy, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo no, zanim zdemontowałem fotele, to naprawdę siedzi się w nim mega wygodnie. Ja naprawdę nie narzekam. Ta wersja Initiale Paris nie jest zbytnio jakoś bogata, ponieważ normalnie występował na przykład dach panoramiczny, tylne podgrzewane fotele, więc szacun. No ale ten, ten jest ze zwykłym dachem, nie ma podgrzewanych tylnych siedzeń. Mimo wszystko szacun. Nagłośnienie Bose.
Ja bym się tylko cieszył. <laughs> No, więc czym się wyróżnia od innych, to już opowiedziałem. Więc wypadałoby wam go pokazać, co jest do zrobienia i tak dalej. Lecimy w kółko. No, więc zrobimy sobie takiego małego room toura. Zobaczycie sobie, co tu jest do zrobienia i tak dalej, i tak dalej. Więc no, błotniki widać, widać są dosyć pogniecione. Próg raczej będzie do prostowania. Rzecz, która naprawdę mnie mocno zaskoczyła, to jest szyba boczna. Ona powinna się pokruszyć. Co się, co się dowiedziałem później? Koleos drugiej generacji w, chyba w każdej wersji miał szyby boczne takie same jak szyba czołowa, więc moim zdaniem to jest duży plus dla bezpieczeństwa. No, wiadomo, jak się szyba pokruszy, no to mimo wszystko jest do wymiany, ale no jednak bezpieczeństwo jest na plusie. Mm. No frontalnie on dostał dosyć konkretnie, mimo wszystko, ale mm, mamy drugi front, prawie, prawie, prawie kompletny, więc nie ma się czego bać. Yy, dach. Co mogę o nim powiedzieć? On ogólnie był bardziej wgnieciony, z tego co widziałem wcześniej, ale mm, osoby, które, od których go kupiliśmy, postanowiły go wyprostować <laughs> samodzielnie i sufit, panowie postanowili go sobie wyprostować, klepiąc razem sufit. What? What the f***? Ludzie, tak się nie robi. Naprawdę. Mm. Co ciekawe, po takim, po takich strzałach, które on tu przeżył, jeden, jeden błotnik, drugi błotnik, próg, front, konsola jest o dziwo cała razem z poduszką kierowcy. Tak więc na plusie. No tak jak mówiłem, tutaj jest wszystko zagniecione, to trzeba będzie wszystko wyprostować, na cieniutko poszpachlować, ale efekt zobaczycie później. O, kolejne, kolejne próby klepania. No, no panowie, no naprawdę, tak się nie robi. Nieładnie. Mm. Koleos wychodził również mm, w trzech kolorach. Ko- y, była to właśnie czarna perła, wychodził jeszcze w bordo i bodajże wychodził jeszcze w granatowym. Nam się udało dostać wszystkie części pod kolor. Mimo wszystko ja nie mam zaufania do tych, tych kolorów i albo to się przepoleruje, albo to się odmaluje. Dach, co ciekawe, udało się dostać reparaturkę z A S O. To jest w ogóle hicior. Tak więc no, mam nadzieję, że wymiana pójdzie gładko i szybko. Yy, sufit oczywiście jest do wyrzucenia. Yy, tylna klapa. Ocencie to sami. Jak widać to na przykład po świetle, jak to wszystko idzie.
Szybki były całe, o dziwo. Konso- jest jedna wada na przednim fotelu, a mianowicie on był gdzieś, o, jest, jest poniszczony. Tą skórę trzeba będzie dać do tapicera. Co ciekawe, kolorystycznie te fotele moim zdaniem się tak no, wyróżniają dosyć mocno, ponieważ no, zwróćcie uwagę sami, jest biel, w sensie taki szary, czarny boczek i tutaj tu się co każdy, co każdy taki pasek się zmienia odcień i to idzie coraz bardziej w czarny, więc no yy, nie wiem, nie znam się na tym. Design mi się szczerze mówiąc podoba. Tu jest również pognieciony błotnik, ale to raczej będzie wszystko wyprostowane. Od tego mamy w sumie słupy. No tak więc co? Na ten moment tylko tyle mogę wam pokazać. No nic więcej tutaj na razie nie ma. A więc, moi drodzy, tak się prezentuje nasz koleosik. I co by tu nie mówić, no jest przy nim sporo pracy, ale mam nadzieję, że w dwóch, może trzech materiałach uda mi się wszystko przedstawić od A do Z, całą wymianę. Mam nadzieję, że tym wstępem zachęciłem Was do dalszych poczynań, które będą tutaj przy nim tworzone. No i co by tu nie mówić, na dzisiaj to niestety tyle. Trochę krótko, ale no trzeba zrozumieć, chodzi o tylko i wyłącznie o to, żeby przedstawić stan rzeczywisty, jak on jest teraz rozebrany, tu blacharsko jak on się prezentuje. Temat Koleosa na pewno nie ucieknie, to na pewno będę chciał przedstawić. Do zobaczenia za tydzień. Zachęcam do obejrzenia poprzednich materiałów z polerki, bodajże z Karchera. No i na razie to tyle. Trzymajcie się. Cześć.